Hej, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w ostatnim filmiku w tym roku. To, co mam na twarzy, to jest oczywiście moja propozycja sylwestrowego makijażu. Jeśli jesteście ciekawi, jak powstał, to zapraszam do oglądania. Ponieważ w makijażu użyję brokatu, będziemy się bawić cieniami błyszczącymi też, coś tam się może na twarz osypać, to na buzi nie mam nic, nawet nie mam bazy, natomiast nałożyłam bazę na powieki i zacznę po prostu od zmatowienia obszaru pod brwiami i całej powieki zwykłym cielistym cieniem. Teraz czas na załamanie. Użyję do tego również matowego cienia, tym razem o takim ciepłym, ceglastym, pomarańczowym odcieniu. Zagłębienie załamania nałożę taki delikatny brąz, również matowy. I troszeczkę tego jasnego brązu już nałożę sobie na dolną powiekę. Wracam do pędzelka od ceglastego cienia i troszeczkę to jeszcze razem rozetrę, no żeby to porządnie było zrobione. Teraz czarną kredką zagęszczę sobie linię rzęs. Nie musi to być bardzo równo. Ważne, żeby ta nasza kreska, yy, która maluje nam przestrzeń między rzęsami, sprawiła, że rzęsy wydają się gęstsze. Za, za pomocą takiej kuleczki nałożę sobie na zewnętrzny kącik oka taki ciemnogranatowy, połys-, połyskliwy cień. Te takie wystrzały, które słyszycie, jeśli je słyszycie, to po prostu już ktoś świętuje Sylwestra. Ja bym chciała, żeby mi wyszło dzisiaj takie kolorowe, błyszczące smoki. No mniej więcej taki mam plan. Wizję jakąś tam w głowie mam, zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, na razie tak to zostawiamy. Przechodzimy do wewnętrznych kącików. I tutaj również kuleczką nałożę sobie tym razem taki liliowy cień.
Tych dwóch cieni, czyli granatu i fioletu, ze sobą na środku oka nie łączę, bo tutaj będzie jeszcze jeden kolor. Pomyślałam, że jak szaleć, to szaleć i na środek powieki dodam jeszcze tę zieloną folię z Makeup Revolution, nazywa się Emerald Goddess i nałożę ją po prostu palcami. Myślę, że da to fajny efekt, wiecie, takie pawie oko. Nie wiem, czy to dobrze brzmi, ale wiecie, o co chodzi. Ok, tak dokładnie centralnie. Yy, najpierw biorę kuleczkę tę od fioletu i rozcieram granicę między zielenią a fioletem. Yy, ta zielona folia z fioletem już mi się ładnie połączyła, ale na sam środek, dosłownie na szczyt górnej powieki, dołożę troszeczkę takiego pyłku z My Secret. On jest w kolorze, jaki ja mam kolor? Yy, to jest po prostu siódemka, Stardust i to tyle. Nie ma żadnej nazwy. Po prostu pyłek w numerku siedem. I z wieczka troszeczkę palcem nabieram i też dokładam tutaj na środek, tak dokładnie nad linią rzęs. Chodzi mi o to, żeby stworzyć takie kolory, jak są na pawich piórach, czyli taka ładna zieleń, szmaragd, fiolet. Troszeczkę sobie wklepuję i pędzelkiem kuleczką nakładam jeszcze troszkę tego pyłku na dolną powiekę. Tak, żeby to sobie ładnie ze sobą korespondowało. Ponieważ teraz użyję takiego brokatu naprawdę sypiącego się, to jest brokat z Nyxa. On jest w kolorze hmm, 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 zero jeden po prostu. To na zewnętrzny kącik nałożę sobie troszeczkę takiego płynu z Paese. To jest Drop and Fix, płyn utrwalający. On może być stosowany i jako taki klej do brokatów, również jako mm, baza pod cienie. Jest taki wielofunkcyjny. Dosłownie troszeczkę. Zobaczcie, on jest taki gęsty, więc dosłownie kropelka wystarczy, żeby można sobie było przykleić brokat. Biorę go na palec, troszeczkę na kącik tutaj i z drugiej strony. I tu nam się powinien ładnie przyczepić brokat. Wysypuję sobie tego brokatu troszeczkę na wieczko i za pomocą pędzelka, tak jakbym doklejała do powieki. O, zobaczcie. To, że osypało mi się na twarz, tym się nie przejmujemy, bo przecież nie mamy jeszcze makijażu twarzy. Troszkę rozcieram granice.
Poza kamerą dołożyłam jeszcze na centralną część powieki troszkę tego pyłku z My Secret, tego zielonego, dlatego że przy tym granatowym brokacie jakoś tak zanikł. Na linię wodną nałożę taką kredkę z Avonu, to jest kolor Trend, nazywa się Blue Waves. Teraz na wewnętrzny kącik powędruje taki srebrny cień z Nyxa, nazywa się Tin, takie sreberko. I zaraz oczywiście go połączymy z tym fioletem ładnie. Wstępnie makijaż oczu mamy jakby skończony. Poza kamerą yy, obczyszczę sobie twarz i zaraz do Was wracam. Do makijażu oczu jeszcze oczywiście wrócimy, ale jakby brwi i rzęsy to chcę załatwić na końcu, dlatego że przy pudrowaniu i tak dalej, przy używaniu produktów sypkich nie chcę, żeby mi się te rzęsy osypały. Zaczynam od bazy i tutaj mam taką z Max Factor. Właśnie ta baza, słuchajcie, to jest baza, która w moim odczuciu utrzymuje makijaż najdłużej spośród tych baz, które ja posiadam. Dlatego jeśli mam przed sobą jakąś imprezę, to właśnie tej bazy używam. Czas na podkład, tutaj również mój sprawdzony Revita Lift z L'Oreala. On fajnie też tak ujędrnia twarz, powoduje, że ona wygląda taką zdrową, świeżą. Nakładam sobie o mniej więcej tyle, takie ziarenko. Mamy podkład i czas na korektor. Ja użyję dzisiaj takiego w pędzelku z Clinique. I tu muszę bardzo uważać, żeby sobie po prostu nie zamazać powieki dolnej, która już jest umalowana. Troszeczkę sobie pomogę palcem, żeby to się lepiej stopiło ze skórą. Oczywiście zaraz ten korektor zagruntuję i to wtedy nie będzie takie przerażająco jasne, wiecie, nie będzie się tak odcinać. Użyję sypkiego pudru z Ireny Eris z tej serii Provoke i do gruntowania korektora i do przypudrowania całej twarzy.
I konturujemy. Ja użyję swojego sprawdzonego bronzera z Collistara, po prostu jakby nim najlepiej robi mi się konturowanie. I przy takim dość wyrazistym makijażu oczu to konturowanie twarzy też powinno być dosyć takie konkretne. Dlatego, że gdybyśmy nie zrobili sobie konturowania, to w tym momencie twarz przy takich oczach wyglądałaby na taką bladą, niezdrową. A poza tym byłaby taka płaska. No przynajmniej to jest moje odczucie. Dzisiaj różu nie będę używać, więc czas na rozświetlacz. Nawet jeśli nie lubicie rozświetlacza, to myślę, że Sylwester czy też karnawał to jest dobry czas, żeby się troszeczkę z rozświetleniem pobawić. Teraz zajmę się brwiami. Szybciutko je przeczeszę. I z takiej męczonej przeze mnie paletki Pierre Rene najpierw użyję wosku, a potem nałożę cień. Na wewnętrzną stronę brwi nakładam ten najjaśniejszy, na środek ten ciemniejszy i na sam koniec, czyli tutaj, ten najciemniejszy z paletki. To tworzy taką fajną całość. Tutaj z brwiami też już się trzeba pobawić, żeby po prostu nie odcinały nam się od makijażu oczu. Wiecie, że tu mamy ładny, elegancki, taki dopracowany makijaż, a brwi są takie byle jakie. Czas na kreskę. Ja użyję dzisiaj takiego grubego eyelinera z L'Oreala. To się nazywa Super Liner Blackbuster. I teraz coś Wam powiem. Jeśli używacie w makijażu brokatu, to lepiej najpierw tak naprawdę wyrysować sobie linię linerem i dopiero potem nałożyć brokat i ewentualnie potem nanieść poprawki. Dlatego, że jak robicie odwrotnie, to gdzieś tam ta czarna czy jakaś linia rysowana może nam nie dojść, są jakieś nierówności, dlatego że ten brokat przeszkadza. Natomiast ja nie lubię tak robić, bo mm, zawsze wychodzi mi tak, że i tak potem muszę to poprawiać, więc nakładam brokat, a potem dopiero bawię się linerem. No to zaczynamy.
A, jeszcze taka rada, jeśli mm, robicie tak jak ja i na przykład na linerze zostanie Wam na tym rysiku troszeczkę brokatu, to zawsze to obetrzyjcie chusteczką do demakijażu. Wytuszuję rzęsy, tu mam tusz z Wibo Queen Size, bardzo go lubię, on naprawdę świetnie wydłuża i pogrubia rzęsy, robią się takie, wiecie, fuh, takie firanki. I teraz coś, czego ja na co dzień nie robię, a mianowicie sztuczne rzęsy. Nie noszę ich na co dzień, bo raz, że mi się nie chce, dwa, nie lubię mieć niczego sztucznego na twarzy, ale ponieważ jest to makijaż imprezowy, sylwestrowy, to dokleję sztuczne rzęsy. Dobra, mam doklejone rzęsy, czuję się bardzo nienaturalnie, bo tak jak Wam <laughs> mówiłam, nigdy czegoś takiego na co dzień nie noszę. To są rzęsy z Inglota, one w ogóle są takie też sylwestrowe, bo pod kątem filmu je kupiłam. Zobaczcie, są takie mieniące się, zresztą potem na zbliżeniu Wam pokażę. Dobrze, i czas na usta. Ponieważ makijaż oczu jest taki intensywny, to na usta nałożę coś łagodniejszego. Tu mam taką szminkę w płynie z Makeup Revolution. Ona nie ma żadnego numerku, słuchajcie, bo to jest z zestawu świątecznego. Po prostu taki, taki jasno-kakaowy nudziak, tak bym ją określiła. W zasadzie takie tofi. Ok, i makijaż mamy gotowy. Mam nadzieję, że przypadła. Jest dość odważna, ale myślę, że to jest taki czas, że można się makijować. Ale wydaje mi się, że akurat czas karnawału czy Sylwester to są takie chwile, kiedy można się makijażem pobawić i troszeczkę poszaleć. Yy, życzę Wam szampańskiej zabawy i oczywiście w nowym roku wszystkiego, wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i czego sobie tylko życzycie. Buziaki i do zobaczenia w nowym roku.